Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, dwudziestego ósmego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Być może, kochani, mieliście takie momenty w swoim życiu, kiedy chcieliście wyjątkowej jakiejś grupie, albo jednej osobie, albo kilku osobom powiedzieć o czymś, co gdzieś tam leżało wam na sercu. Nie chcieliście tego rozgłaszać wszystkim innym, ale tym osobom, ponieważ mieliście do nich zaufanie. I Jezus również dzisiaj chciał coś powiedzieć wyjątkowego swoim uczniom, więc wziął ich osobno, tak jak czasem się do kogoś mówi, chodź, chodź, coś ci powiem. Ale chcemy to zachować jak gdyby w takiej tajemnicy, albo wiemy o tym, że te osoby uszanują tę naszą prywatność. Jezus wziął swoich apostołów, aby powiedzieć im o swojej męce. Była to już trzecia zapowiedź męki, bardziej skonkretyzowana. Mówił o tym, że będzie zdradzony, że będzie osądzony, że będzie biczowany, że będzie cierpiał upokorzenie, że będzie zabity i że zmartwychwstanie. To zamierzał powiedzieć swoim uczniom i to bardzo tak gdzieś siedziało w nim, potrzebował wygadać się po prostu do swoich najbliższych. W tym momencie spośród tego grona zaufanych pojawiła się matka synów Zebedeusza, która zupełnie nie była wtajemniczona i zupełnie nie w tym temacie zaczęła mówić do Jezusa, chcąc prosić o przywileje dla swoich synów. Myślę, że w tym momencie musiało być Panu Jezusowi bardzo przykro, dlatego że otworzył swoje serce i mówił o swoim bólu, a to zostało potraktowane jako coś takiego niewiarygodnego. Przecież widzieli Jezusa jako tego, który uzdrawiał, który rozmnażał chleb, który wskrzeszał umarłych, a tutaj Jezus mówi o swojej męce. Pomyśleli sobie, to jest nierealne, to nie może być prawdą. Prośba matki synów Zebedeusza stawiała Jakuba i Jana w złym świetle wobec pozostałych apostołów, którzy oburzyli się na tych dwóch uczniów, ale również stawia w złym świetle pozostałych apostołów, dlatego że oni również myśleli tylko o sobie. Pójście za Panem Jezusem, kochani, łączy się nie tylko z zaszczytami i z przywilejami, ale również z cierpieniem i z odrzuceniem. Jezus pyta, czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Wówczas oni, oni odpowiadają, tak, możemy. To jest tak jak czasem w takim sformułowaniu, nie wiem, czy się spotkaliście z takim formu-, sformułowaniem, że jedziemy na wspólnym wózku, czyli cokolwiek dzieje się, jakaś krzywda mnie, to również tobie, albo je-, jeżeli coś dobrego zdarza się komukolwiek z nas, to po prostu doświadczamy tego samego. Jezus mówi, że relacje, które panują w tym świecie, są zupełnie inne od tych relacji, które powinny istnieć pomiędzy uczniami.
Otóż w tym świecie panuje dominacja nad drugim człowiekiem, pycha, jakieś panowanie. Natomiast Jezus mówi, że wśród was ma być pokorna służba drugiemu człowiekowi. Może w twoim życiu też tak czasem się zdarzyło, że byłeś niezrozumiany i odepchnięty przez innych. Tak jak Pan Jezus, który otwiera swoje serce i chce powiedzieć o czymś bardzo ważnym i właściwie nie jest to odbierane w sposób właściwy, w taki sposób, w jaki Pan Jezus tego chciał. Być może kiedy pójdziesz za Panem Jezusem, to musisz wiedzieć, że idziesz na dobre i na złe. Pamiętam, jak wielu moich braci szło w habitach przez miasto, często doznawali różnego rodzaju przywilejów, podziwu, pozdrowienia, szacunku, ale często teraz również zdarza się, że kiedy idą przez miasto, to słyszą różne takie sztywne epitety i czują na sobie jakiś taki ciężar grzechów wszystkich pewnie księży całego świata. Apostołowie, a wśród nich również święty Piotr, byli blisko Pana Jezusa wtedy, kiedy był na topie. Natomiast wtedy, kiedy był policzkowany, wtedy, kiedy był bity, kiedy do Piotra zwróciła się jedna kobieta, czy ty przypadkiem nie jesteś jednym z nich, Piotr się zaparł, po prostu stchórzył. Kiedy Jezus uroczyście wjeżdżał do Jerozolimy, to wielu ludzi krzyczało na jego cześć: Hosanna synowi Dawidowemu. Ale później ci sami ludzie krzyczeli przeciwko Panu Jezusowi: na krzyż z nim, precz. Czy czasem nie jest tak z nami? Być może byłeś z Panem Jezusem i byłeś z Kościołem wtedy, kiedy dobrze się działo, kiedy Kościół był taką ostoją, miejscem, w którym każdy mógł znaleźć swoje schronienie. Czy będziesz z Kościołem również wtedy, kiedy będzie się źle działo, kiedy będzie w oparach, kiedy będzie płonął? Czy ewakuujesz się, czy pozostajesz, pozostaniesz na swoim miejscu? Jezus zaprasza Ciebie, abyś była, abyś był z Jezusem na dobre i na złe. Przyjaciół poznaje się w biedzie. Więc trwaj mocno w wierze i rozwijaj w sobie to, co jest piękne i dobre, a dzięki temu Kościół będzie święty i będzie piękny na chwałę Bożą. Przyjmijcie, kochani, teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.